Siema, sam Koksu z tej strony. W tym tygodniu porada tygodnia będzie, jak robić i kiedy robić najlepiej cardio, żeby spalić tłuszcz i najważniejsza rzecz, że nie spalić mięśni, które są potrzebne i ciężko na to pracujemy. Także najlepsza pora, kiedy? Rano zawsze, na pusty żołądek stajemy, na pewno lepsze rezultaty będą, jak zapodasz sobie spalacz. Na przykład mam Liporush hardkorowy spalacz, dostępny na burneikasports.com. Jedna kapsułka rano, od razu jak stajemy, szklanka wody. Będziecie mieli energię i spalania tłuszczu 5 razy szybciej niż normalnie by robili. Druga bardzo ważna rzecz, że nie spalić mięśnie, jak robimy cardio, że wziąć BCA przed samym cardio. Podajemy porcję BCA z wodą i działamy. Jak długo teraz robić? Jak długo? 30 minut starczy. Koniec. Jak więcej będziecie robić, możecie spalić sobie mięśnie. Teraz jak szybko to robić? Na pewno ja robię na podgórkę 10 jak na bieżnię, żeby było ciężej i po prostu nie tak biegam, zapierdalam, bo jestem ciężki 130 kg, także po prostu szybko chodzę, ale najszybciej ile się da. Także te 30 minut musi być intensywnie, się pocić i będzie najlepsze rezultaty, żeby zgubić wagę. Jeszcze dodam, że Liporush spalacz nie tylko dla facetów, również dla dziewczyn. Super działa, będzie sylwetka wyrzeźbiona i dla chłopaków będziecie się podobać więcej. Że taka porada tygodnia i do następnego razu. A ja muszę działać, bo zawody się zbliżają, także nie ma co się obijać. Szybko działa. O! I właśnie tak to wygląda. Chodzenie musi być intensywnie przez pół godziny. Będzie hardcore.